Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona, że się zagościli. Właśnie zaczynamy mody w F S, sprawdzamy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Better Contract dzisiaj na kanale, czyli lepsze kontrakty. F S dziewiętnaście oczywiście, dość stara już modyfikacja, ale może nie wszyscy znają, nie wszyscy korzystają, a niektórzy się do tej modyfikacji przekonają. Więc co to znaczy, czym to się je i jak to działa. Odcinek długi bugi nie będzie zbyt długi, ponieważ wiele pokazywać nie trzeba, ale zaprezentujemy. Oczywiście wchodzimy w panel, jesteśmy na mapie Ravenport, na nowym rolniku i mamy kontrakty. Co nam się zmieniło? Jeżeli chodzi o kontrakty, na początku rozgrywki zawsze mamy kilka podstawowych kontraktów, które z biegiem czasu nam się pokazują. Te kontrakty oczywiście, jak czas płynie, pokazuje nam się ich coraz więcej, mają swój termin, znikają, pojawiają się następne. Nieraz jest tak, że lista jest pusta, a my dodatkowo dostajemy taką opcję, że poza tymi kontraktami mamy coś takiego jak New Contract. Klawisz X domyślnie, New Contracts, czyli nowe kontrakty. Klikamy New Contracts i automatycznie pokazują nam się nowe kontrakty. Możemy kliknąć jeszcze raz New Contracts i kolejny kontrakt nam się pokazuje. Możemy tą listę również klawiszem C wyczyścić. Clear Contracts. Dziękuję, nie mamy żadnych kontraktów. I ponownie New Contracts. I pokazują nam się kolejne nowe kontrakty. Jeżeli któreś nam nie odpowiadają, sprawdzamy ponownie, które następne w linii. Im pól będzie więcej, podejrzewam, że na mapach, podejrzewam, bo nie sprawdzałem, na mapach, na których jest bardzo dużo pól, e, tworzonych przez modmakerów, e, w polskim klimacie zwłaszcza, gdzie tam są po sto i nawet dwieście ponad e, pól, tych kontraktów naprawdę może generować się bardzo, bardzo dużo. E, możemy w nich tasować, nie musimy czekać, możemy sobie po prostu kliknąć New Contracts i w tym momencie nowe kontrakty nam wyskakują. Jeżeli jakiśkolwiek kontrakt przyjmiemy w tym przypadku i przyjmiemy na przykład zbiór plonów, mamy dwa kontrakty, zrobimy clear contract i w tym momencie tylko te dwa nasze aktywne kontrakty zostają na liście. Cała reszta ginie. Ale co, mało nam? No to new contract. A czemu nie? Jeszcze nam nie to pasuje, jeszcze nie to. I tak możemy klikać, aż tutaj nam się porobią nasze odpowiednie kontrakty. O, i na przykład sobie wybieram zbiór plonów ponowny Wyczyszczę. Dziękuję. Proste? Proste. Łatwe? Łatwe. A jak bardzo pomocne? Genialne. Bym powiedział genialne, ponieważ nie musimy czekać na ogłoszenia od lokalnych rolników, aż wydadzą swoje ogłoszenie. Tylko sami do nich możemy zadzwonić, sami do nich wykonać, przejść się, zagadać. Słuchaj, mam sprzęt, mam czas, nie potrzebujesz przypadkiem pracowników, nie potrzebujesz zrobić czegoś na polu? Potrzebujesz? A co potrzebujesz? A zbiór plonów potrzebujesz. A ja mam sprzęt, mam czas, więc jadę. Nie mam kombajnu? A mam sprzęt do zielonkarski? Prasowanie bel. A słuchaj stary, no bo wiesz, e, łąkę by trzeba było mi ogarnąć. No dobra, mam odpowiedni czas, mam odpowiedni sprzęt. A jak nie mam sprzętu, ja mam czas. Ty dasz sprzęt, też się dogadamy. Więc w tym momencie dziękuję Tobie bardzo gorąco i serdecznie za uwagę. W tym momencie zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. I do następnego. Do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.